Witam Państwa na Klimakterium dwa, czyli Menopauzy Szał.
Mówią, mówią, że pięćdziesiątka to już życia kres, a nam właśnie chce się, chce się żyć i z rubikiem klaskać, brawo bić.
Beze mnie! Przestałam pić.
Piersi wielkie,
A chłop chciałby,
a nie może.
Tylko miejsce zajmuje.
Erotoman! Gender!
Dlatego jestem na diecie. Jak długo? Dwa miesiące. Ile straciłaś? Dwa miesiące.
Siedzi przed komputerem i gołe baby ogląda.
Widocznie dajesz mu z łaski. Puk, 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 puk. To ja się pytam, kto tam? A tam, to ja, mózgojad. Co tam robisz, mózgojadku? Prawdziwy mężczyzna nie je miodu. Prawdziwy mężczyzna żuje pszczoły.
To zawsze coś. Raz była! Raz była godzina i dwie minuty.
A, czyli można!
Ale wtedy przechodziliśmy na czas letni.
Menopauza, menopauza i szał!